Jak mogę wykorzystać swój zespół do rozwoju firmy?
Kiedyś robiłem tak, że wchodziłem na salę treningową i obserwowałem, jak trenerzy pracują. Jeżeli widziałem, że ktoś wyróżnia się na tle innych, no to wiadomo, że później organizowałem spotkania i mówiłem, że na przykład Madzia jest trenerką i Madzia ma dobry kontakt z podopiecznymi i fajnie widzę, że ta współpraca wygląda, no to mówiłem, że róbcie to, co robi Madzia i uwierzcie mi, że będzie lepiej. No i to było takie, ja tak uważam, ale z czasem, kiedy dorosłem, <laughs> kiedy pojawiła się Madzia, no to wiadomo, że wszystko chciałem mieć zapisane, wszystko chciałem mieć zweryfikowane, czy to, co ja uważam, to naprawdę tak jest. Czyli liczby Excel nam pokazał, czy tak jest, czy nie. No bo teraz zobaczcie, jeżeli liczycie na przykład wskaźnik retencji, czyli znowu Madzia jest trenerką i od Madzi mało podopiecznych odchodzi, czyli ona ma wysoki wskaźnik retencji, no to wiadomo, że ona dobrze z nimi pracuje, czyli podopieczni dostają taką wartość, po jaką przychodzą. Tylko teraz znowu uwaga, bo jeżeli Madzia przekroczy granicę, czyli ma za bliską relację z podopiecznymi, no to to też nie jest dobre, no bo w momencie, kiedy Madzia choruje albo Madzia wyjeżdża na urlop, no to podopieczni nie chcą iść na zastępstwo.
Albo jakbym chciała przekazać podopiecznego po prostu, bo chciałabym inny przypadek wziąć, to też jest problem.
Tak, dlatego teraz warto, żebyście mieli, zakładamy, grupki z podopiecznymi i żebyście wy byli na grupie i żeby trener był na grupie, plus podopieczny właśnie. No bo wtedy wy jesteście w stanie zweryfikować, co się dzieje na tej grupie. Czy ten kontakt jest spoko, ten kontakt jest jako specjalista podopieczny, czy tam już granica poszła za daleko. No i myślę, że to jest ważne. I teraz zobaczcie, wracając znowu do Madzi. Jeżeli Madzia jest dobrym specjalistą, liczby teraz pokazują za tym, że Madzia jest dobra. Ja widzę na grupkach, że Madzia fajnie, powiedzmy, buduje tą zdrową relację z podopiecznymi, no to wtedy ja mogę zebrać znowu ekipę i pokazać. Mam przykład. I to nie jest tak, że ja teraz mówię podopiecznym, mówię trenerom, że zobaczcie, ja uważam, że Magda robi dobrą robotę i tak dalej, tylko ja im teraz pokazuję na przykładzie liczb, dokładnie.
Liczby.
I teraz oni widząc te liczby, no to nikt nie powie, że a co on gada, co on ściemnia, bo tak jest, liczby nie kłamią. I tak powinno naprawdę być. I teraz zobaczcie, druga kwestia. Wy możecie zebrać swój team, czyli zrobić wewnętrzne, powiedzmy, spotkanie, dać im kartkę i niech napiszą, jakie oni wartości przekazują podopiecznym. I teraz zobaczycie, co oni dają od siebie, bo czasami może być tak, a wy sobie nie zdajecie sprawy, że ktoś może dać za dużo. Jeżeli będzie dawał za dużo, no to nic dziwnego, że ten wskaźnik później jest wysoki. Ale jeżeli dalej macie, ktoś napisze wartości i wskaźnik i tak będzie wysoki, a tam nie będzie takich żadnych chorych tych wartości, no to tak właśnie powinni pracować specjaliści w Twoim teamie. I tego możesz się właśnie nauczyć od swoich trenerów. Czyli oni właśnie mogą Ci pokazać standardy.
To jest, myślę, że ważne.
Mhm. No tak, i możesz potem wiedzieć, czego tak naprawdę oczekiwać od tych, co przyjdą.
Dokładnie. I my tak tworzyliśmy właśnie samouczek, czyli <laughs> co?
No tak, tak było.
Obserwowaliśmy naszych trenerów, później właśnie kazaliśmy im napisać na kartce, jakie wartości wnoszą, plus patrzymy tak samo na wskaźnik retencji. I my nawet sobie, czy to podopiecznych, czy trenerów, zapisujemy kolorkami. Zielony, pomarańczowy i czerwony. Zielony to robi zajebistą robotę, pomarańczowy to już przekroczył gdzieś tą granicę, więc szybko, tak, a czerwony to wiadomo, że jak najszybciej musi poprawić różne kwestie.
Coś trzeba poprawić. Przypomniało mi się, jak to się stało, że w ogóle powstał samouczek. Bo to był moment, kiedy nagle mieliśmy taką intensywną rekrutację. Ja już nie nadążałam z uczeniem wszystkiego tych ludzi i zaczęłam robić ten samouczek i naprawdę o wiele, bardzo mi pomógł.
No jasne. I teraz wiecie co, ktoś jak przychodzi do nas, no to wiadomo, że na początku obserwujemy, jak on, zakładamy, trenersko działa, ale później i tak musi przejść, tak, u Magdy musi przejść test samouczka.
Ale to nie wszystko. <laughs>
No bo co z tego, że ktoś naprawdę będzie wybitny na sali treningowej, ale ta osoba, to co powiedzieliśmy przed chwilą, będzie przekraczała tą granicę, albo w ogóle nie będzie trzymała porządku w studio, czy cokolwiek.
No po prostu mamy jakieś standardy, których muszą się trzymać.
Tak, więc to był idealny proces, który stworzyliśmy.
Na nieświadomce trochę, nie?
Tak, i cały czas i tak go, można powiedzieć, aktualizujemy, no bo wiadomo, jest większa przestrzeń, jest więcej osób, więc na pewno to się będzie zmieniało.
<laughs>
I od razu tutaj Wam mogę powiedzieć, że każdy proces na początku powinien być jak najprostszy, to Wam kiedyś też mówiłem, a później z czasem, kiedy Wy będziecie mocniejsi, wasza marka będzie mocniejsza, czy nawet będziecie mieć większą ilość pracowników, no to można dodawać kolejne, kolejne osoby.
Dopracowywać.
Tak. I to tak powinno funkcjonować. Więc zobacz tak naprawdę, ile team może Ci pokazać, jakie standardy powinny być zachowane w Twojej firmie.
No tak.
Plus później, jeżeli już masz, bo pamiętaj, to powinno działać zawsze w dwie strony. Masz trenera, jak on pracuje i jaką wartość wnosi i podopieczni są zadowoleni, ale teraz musisz właśnie sprawdzić, czyli jak w pokerze, dlaczego ten podopieczny jest zadowolony, czy to będzie miało wspólny mianownik. Więc tutaj akurat anonimowa ankieta, wysyłasz do podopiecznych i podopieczny znowu Ci napisze, dlaczego w ogóle do Ciebie przyszedł i jaką wartość dostał, czy w ogóle dostał wartość. No i teraz wiesz, kto do Ciebie przychodzi, tutaj możesz, zakładamy, pod to układać całą ofertę, a tutaj wiesz, jak trenerzy powinni rozwiązywać te problemy. Więc teraz musisz zebrać swój team, no i po prostu zacząć z nimi rozmawiać. I jeżeli będziesz już miał wspólny mianownik, no to później właśnie tworzysz samouczek i pokazujesz każdej osobie, która wchodzi do Twojego teamu, jak powinniście pracować i jakie wartości może tak powinniście oferować. Właśnie, żeby nie było za dużo tych wartości, żeby nie przejść na tą ciemną stronę mocy. <laughs> Bo później naprawdę będziesz miał same, same problemy.